Cześć, z tej strony Fisketur Szwecja. Skoro trafiłeś na ten podcast, oznacza to, że interesują Cię tematy związane ze Szwecją. Będziemy mówić też trochę o Norwegii, z którą jesteśmy mocno związani, i o życiu na emigracji. Skandynawia jest obecnie szalenie popularna. Chcemy urządzać domy w stylu skandynawskim, wychowywać dzieci, tak jak robi się to na północy, być hygge i jeść szwedzkie klopsiki. A ci, którzy lubią ekstremalne doznania, próbują kiszonego śledzia. Ile znajdziemy w sieci tych filmików z otwieraniem puszki z kiszonym śledziem? Nawet sama taki nagrałam, ale o tym opowiem później. Nie zapominajmy też o skandynawskich kryminałach, które biją rekordy popularności i zabierają nas w mroczny świat zbrodni. O krajach skandynawskich, a nawet szerzej, o krajach nordyckich mówi się coraz więcej. W Szwecji mieszkamy na stałe od 2015 roku. Za kilka miesięcy, a dokładnie w sierpniu, miną dokładnie 4 lata od naszej przeprowadzki. 4 lata to kawał czasu, ale nam ten czas zleciał bardzo, bardzo szybko. Nadal jednak pamiętamy pierwsze dni w Szwecji, emocje, które nam towarzyszyły i co nas bardzo zaskoczyło w tym kraju już na samym początku. Im dłużej tu żyjemy, tym więcej różnic między Polską a Szwecją dostrzegamy. Ale o tym będzie już osobny podcast. Historia naszej emigracji to również temat na kolejny odcinek. Teraz mogę Wam jedynie zdradzić, że w Szwecji mieliśmy mieszkać jedynie przez 5 miesięcy, a nasz pobyt znacznie się przedłużył. Moim marzeniem było mieszkanie w wielkim mieście w jakimś ciepłym kraju, a przynajmniej cieplejszym od Polski. Jak to z planami bywa, trochę mi nie wyszło. Mieszkam obecnie w środku lasu, w okolicy nie ma nawet średniej wielkości miasta, a zima potrafi trwać nawet 6 miesięcy. I to jakie my tu mamy zimy. Pół roku byliśmy zasypani śniegiem, a dojechać do pracy mogliśmy jedynie używając łańcuchów. Opady były tak intensywne, że gdyby nie nasz ukochany sąsiad, który przyjeżdżał dosłownie co 2-3 dni, żeby nas odkopać, to nawet te łańcuchy niewiele by nam pomogły. Do tej pory moja rodzina i znajomi nie mogą uwierzyć, że tutaj znalazłam swoje miejsce. Ja też jestem zaskoczona faktem, że mieszkam w drewnianym domu w środku lasu i co najdziwniejsze, jestem tu szczęśliwa. 3 lata temu powstał Fisketur Szwecja, czyli nasz kanał na YouTube, który tworzę razem z tatą i narzeczonym. Razem mieszkamy w Szwecji i staramy się zarazić innych naszą pasją wędkarską i miłością do Szwecji. Jako że jest to kanał poświęcony wędkarstwu, jestem prawie pewna, że nigdy o nas nie słyszeliście. No chyba że jesteście wędkarzami, to wtedy istnieje jakaś tam mała szansa, że nas kojarzycie. Tak czy inaczej, podcasty nie będą o wędkarstwie, ale serdecznie zapraszamy Was na nasz kanał. Nawet jeśli nie jest to Wasza tematyka, gdyż prawie każdy nasz filmik zaczyna się takim wstępem z widokami z naszej okolicy, z podkładem muzycznym, są ujęcia z drona i być może wtedy zrozumiecie, dlaczego oszaleliśmy na punkcie Szwecji i dlaczego nas ten kraj zainspirował, żeby o nim mówić, pisać i tworzyć filmiki.
Nawet podczas długiej zimy, kiedy tęsknimy za latem, sami je oglądamy. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, jak piękna jest nasza okolica. Mamy też na kanale osobną playlistę Szwecja z filmikami niewędkarskimi, na przykład o tym, jak głaszczę łosie i karmię je ziemniaczkami. Polecam. Znajdziecie tam też wspomniany już wcześniej filmik z moją degustacją śledzia. Wszystko fajnie, pięknie, tylko zapomniałam, że puszka jest pod ciśnieniem i wylałam na siebie trochę aromatycznej zalewy. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, jak ciężko jest się później pozbyć tego zapachu z ubrania. Także zapraszamy na nasz kanał Fisketur Szwecja. Jak już wcześniej wspomniałam, Skandynawia jest obecnie dosyć popularna. Możemy nawet mówić o pewnego rodzaju modzie na Skandynawię. Z czego wynika obecna fascynacja Skandynawią i czym jest spowodowana? Może tym, że kierunek ten jest bardzo popularny wśród emigrantów i wiemy o tych krajach coraz więcej. Może faktycznie żyje się w tych krajach tak wspaniale, że wszyscy powinniśmy się inspirować i próbować żyć chociaż trochę jak nasi sąsiedzi z północy. Wydaje mi się, że Szwecja i Norwegia, pomimo że są dosyć blisko, nadal mają w sobie pewną tajemnicę. Z drugiej strony natomiast bardzo dużo o tych krajach słyszymy, a że żyjemy w czasach, w których jesteśmy bardzo zestresowani, przebodźcowani, cały czas biegamy i tak mamy wrażenie, że ciągle nie nadążamy za światem. Brzmi znajomo? W Skandynawii pociągający może być pewien spokój, zachowanie równowagi i życie w zgodzie z naturą i jej bliskość. I to są takie informacje, które właśnie do nas docierają, że tak w Skandynawii się żyje. Być może właśnie tego potrzebujemy w czasach wiecznego stania w korkach, wykańczającej nas pracy, w której wszystko miało być zrobione na wczoraj i wydzierającego się na nas szefa. Później po pracy znowu stoimy w korkach do galerii. Przedzieramy się przez tłumy wkurzających nas ludzi i kupujemy rzeczy, które wcale nie są nam potrzebne, ale wydaje nam się, że dadzą nam szczęście. Przynajmniej na chwilę. Mam wrażenie, że gdzieś się w tym wszystkim pogubiliśmy. Spokój panujący w Skandynawii jest dla mieszkańców dużych europejskich miast bardzo pociągający. Zachowanie równowagi między życiem rodzinnym, pracą i swoim hobby brzmi kusząco? Tutaj to normalna sprawa i pracowanie więcej, pracowanie nadgodziny jest nawet źle widziane. Istnieje też wiele mitów o Szwecji, sporo mówi się o temacie emigrantów, o bezpieczeństwie w Szwecji, państwie dobrobytu, gdzie przecież wszystko dostaje się za nic i w ogóle nie trzeba tu pracować. Dużo słyszy się również o samych Szwedach, którzy są zimni, mało kontaktowi i w ogóle nie da się z nimi zaprzyjaźnić. Pewnie też nieraz słyszeliście, że jest to bardzo bogaty kraj, a jak bogaty, to oczami wyobraźni widzimy nowoczesne wnętrza, wystawne domy, a po przyjeździe wita nas praktyczne linoleum, cerata na stole, tapeta w kwiatki i wędrująca zasłonka prysznicowa. Tak, taka, która przykleja się do ciała, kiedy bierzesz prysznic.
Oczywiście nie każde mieszkanie i nie każdy dom w Szwecji tak wygląda, ale pewnie domyślacie się, że są to nasze subiektywne odczucia i nasze doświadczenia, które mogą różnić się od doświadczeń innych osób. W naszych podcastach trochę wyjaśnimy Wam, na czym dokładnie polega to bogactwo Szwecji, czym ono się objawia i na co zwraca się tutaj uwagę, ponieważ tak popularne w Polsce powiedzenie zastaw się, a postaw się raczej nie ma swojego odzwierciedlenia w krainie łosi. Luksus również ma inne znaczenie. Pamiętam, jak po kilku miesiącach w Szwecji przyleciałam do Polski i jadąc autobusem z Balic do centrum Krakowa, przyglądałam się, jak wyglądają domy, osiedla, ogrody. Zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie i wydaje mi się, że wielu Szwedów mogłoby sobie pomyśleć, że mieszkają tu sami bogacze. Jeśli spodobał Wam się ten podcast, ciekawi Was, dlaczego zazwyczaj odmawiam, gdy Szwedzi częstują mnie cukierkami, interesuje Was życie w kraju, w którym spóźnienie do pracy możecie spokojnie zwalić na łosia, kawę pije się litrami, a spędzanie wolnego czasu na świeżym powietrzu, niezależnie od warunków atmosferycznych, jest absolutnie naturalne, to zapraszam do słuchania kolejnych podcastów. Do usłyszenia.